Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym najnowszej generacji dzieci tęczowych. W samym internecie niewiele o nich znajdziemy, a już w szczególności na stronach polskich. Według podań zaczęły przychodzić na świat po roku 2000. Ich aura jest wyjątkowa, ponieważ jest rozpromieniona różnymi kolorami. Najczęściej ich rodzicami są kryształowe dzieci. Oto ich cechy charakterystyczne. Numer 1. Wnoszą szczęście, spokój i harmonię do rodzin. Nie będą w domach wprowadzać negatywnej atmosfery, chaosu czy nieładu. Rodzice będą się cieszyć ze swoich wyjątkowo radosnych i pogodnych dzieci. Ponadto dzieci te chętnie okazują miłość i ją przyjmują. Numer 2. Negatywne emocje ich nie przytłaczają, jak innych, ponieważ są w stanie szybko przerobić tą energię na dobrą. Wśród nich nie ma smutasów czy malkontentów. Nie chowają w sobie urazy, a nienawiść jest im także obca. Wszelkie kłody rzucane przez życie pod nogi przyjmują z godnością, a po każdym upadku otrzepują się i podążają dalej. Numer 3. Jak każde z dzieci wcześniejszych generacji rozwojowych rodzą się ze zdolnościami parapsychicznymi. Może to być widzenie bytów, aur, samouleczanie lub inny dar, ale przede wszystkim są empatami, bardzo wrażliwymi na cierpienie innych. Mogą płakać przy filmach, w których pokazywana jest przemoc, przynosić do domu biedne zwierzątka albo być przejęte problemami innych. Numer 4. Podświadomie przyciągają je kolory. Będą lubić ubierać się kolorowo, zbierać przedmioty w różnych kolorach, a czarny nie będzie zdecydowanie ich ulubioną barwą. Numer 5. Nie należą do strachliwych. Wiedzą dokładnie, czego chcą i potrafią obronić się przed tym, co im zagraża. Podświadomie wiedząc, że ich aura daje im świetną ochronę. Numer 6. Jeśli zaś chodzi o ich oczy, to są wyjątkowe. Znajdziecie w nich coś boskiego i niecodziennego. Jako że oczy to zwierciadło duszy, można utonąć w nich i zupełnie się pogubić. Numer 7. Dbają o innych, a w stosunku do swoich rówieśników są hojne, chętnie podzielą się tym, co mają i także przyniesie im to satysfakcję. Jeśli ma się w domu zwierzaka, to będą go delikatnie głaskać, przytulać i zadbają o jego potrzeby. Na pewno nie przejawią agresji czy brutalności. Numer 8. Kreatywność to ich cecha sztandarowa. Potrafią same znaleźć sobie zajęcie, przez co nie są absorbującymi dziećmi. Wymyślają świetne zabawy i będą rzucać pomysłami jak z rękawa.
Numer 9. Mają dużo energii ze względu na swoją wysoką wibrację oraz silną osobowość. Jeśli czegoś nie chcą, nie ma siły, która je do tego namówi. Tak więc nie są marionetką w czyichś rękach. Czasem te cechy można odczytać jako upór, jednak zdecydowanie tak nie jest. Numer 10. Jeśli zaś chodzi o ich ciała, to w przeciwieństwie do dzieci kryształowych mają wrodzoną umiejętność usuwania toksyn z organizmu, co sprawia, że nie będą chorować po przetworzonym jedzeniu. Co najciekawsze w dzieciach trzeciej generacji rozwoju duszy człowieka jest to, że one przeżywają najczęściej swoją pierwszą inkarnację na Ziemi. Jest to zadziwiające, ponieważ prawdopodobnie każda z osób, która inkarnowała na Ziemi więcej razy, przejawiała na początku skłonność do uciekania w niskie i negatywne emocje, jak agresja czy złość. Natomiast dzieciom tęczowym w cudowny sposób udaje się bycie dobrymi już od samego początku. Dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę. Jeśli chcecie odwdzięczyć się za mój czas i dzielenie się nabywaną przeze mnie latami wiedzą, to będę wdzięczna za lajka lub subskrypcję.